Jak to jest pracować w firmie, w której liczy się nie tylko to, jakie mamy kompetencje i umiejętności, ale też to, że jesteśmy ważni tak zwyczajnie jako człowiek? Jak to jest znaleźć się w miejscu pracy, w którym liczy się otwartość i chęć wzajemnego wsparcia, gdzie pracuje się ponad wszelkimi podziałami, gdzie pracuje się bez granic?
Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Zaprasza Tomasz Słodki.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj Kateryna Bas, która jest specjalistką do spraw kadr w VIPoL-u. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Jak się czujesz w Polsce?
W porządku, na swoim miejscu.
Mhm. Na swoim miejscu. Kiedy przyjechałaś do Polski, nad Wisłę?
E, chyba ponad pięciu lat, o dwa tysiące siedemnastym roku.
W dwa tysiące siedemnastym roku.
Tak.
Mhm. I powiedz, jak wyglądały te początki? Od razu e, wszystko było okej? Czy nie znałaś języka? Musiałaś się go nauczyć?
Pewnie, że musiałam jego nauczyć, bo tak czy siak to jest inny, obcy język dla mnie, chociaż nasz ukraiński język też tak prawdopodobnie podobny jest. Ale pamiętam, jak wychodzimy z córką na plac zabaw, to tak słuchałam na początkach, jak rodzice rozmawiają ze swoimi dziećmi i starałam się powtarzać. No i wszystko u mnie było będzie. Ja.
Ale co się, siedziałaś, siedziałaś na ławce i usłyszałaś, nie wiem, która jest godzina i która jest godzina?
<laughs>
Tak? Powtarzałaś, tak?
Coś, tak, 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 podobnie coś takiego, tak.
A, to super.
Starałam się jeszcze w domu przed lusterką, tak powtarzałam. <laughs>
A, myślę, że to jest w ogóle bardzo też fajny sposób dla tych osób, które zdecydują się przyjechać do Polski, czy zaczynają swoją przygodę.
E, tak, tak, uważam, że tak. I nawet e, taka moja porada dla tych, kto przyjeżdża do Polski i uczy język, e, kupować takie bajki dla dzieci i czytać. Bardzo pomaga, naprawdę.
Hmm, ile lat to było temu? Pięć lat temu, tak?
Pięć tak.
No to świetnie mówisz po polsku.
Dzięki.
A jak wyglądały te początki? Jak Polacy ciebie tutaj przyjęli w Polsce?
E, szczerze mówiąc, e, dobrze przyjęli, bo no naprawdę jak wychodziłam z córką na plac zabaw, to nie było tak nas dużo obcych ludzi tam. No i wszyscy tak interesowali, skąd ty jesteś, jak ty język uczysz i tak dalej. No to i tak takie złapałam relacje z Polakami, czyli zaczęłam więcej mówić z nimi, listować się i tak dalej. I tak nauczyłam się tego języka, czyli wszystko było w porządku u mnie.
No i y, zaczęłaś tutaj w Polsce pracować. Jak wyglądały te początki?
Tak.
Od razu znalazłaś pracę, czy trochę, trochę czasu minęło, zanim to się stało?
Troszeczkę, troszeczkę czasu minęło, znalazłam pracę też jako kadrowa na początku, no i tak zaczęło się takie moje życie pracownicze. Córką dałam do przedszkola. E, Teraz znalazłam pracę w firmie VIPoL, też bardzo w porządku, no i tak dla mnie to jest porządne, porządne życie w Polsce tu.
A mm, dlaczego zdecydowałaś się w ogóle przyjechać do Polski?
Już tak naprawdę nie pamiętam, minęło tyle czasu. No, chcieliśmy z Z moją rodziną spróbować coś nowego, zobaczyć troszeczkę świat. No i to było tak blisko do naszego miasta, do Ukrainy, czyli pomyśliły, że, pomyśliłyśmy, że spróbujemy coś nowego.
A co robiłaś w Ukrainie wtedy, kiedy tam mieszkałaś?
Też pracowałam jako sekretariat tam na początku.
Mhm.
No i tak zdecydowaliśmy z mężem, że no niedługo tam popracowała, to my możemy pojedziemy, coś spróbujemy nowego. No i tak to, tak to wyszło.
Mm. Jak wygląda twoja praca teraz na co dzień? Czym się zajmujesz? Współpracujesz też z ludźmi, czy tylko siedzisz, nie wiem, przy komputerze?
Nie, no mam dużo, dużo pracy przy dokumentach. Przychodzą do nas ludzie też, pomagamy naszym ludziom. Robimy oświadczenia dla pracowników, żeby legalnie ich zatrudnić. I takie przychodzi co dzień.
Taki zwykły dzień.
Taki zwykły dzień, tak.
A dzieci jak się odnajdują w Polsce? Chodzą, nie wiem, do przedszkola, do szkoły?
Tak, moja córka chodzi do przedszkola teraz już e, trzy lata. No i tak szybko złapała język, naprawdę, bo dzieci szybko to łapią.
Mhm.
E, już mówię bez akcentu, <laughs> nie tak jak mama.
Mm.
<laughs> No, tak złapała szybko. Nie, w porządku, naprawdę. W Polsce to my tak w porządku się czujemy się.
Mhm. A jak przyjechaliście do Polski, to jak, jak dziecko reagowało? Bało się trochę tego, że nie wiem, nie mówi w tym samym języku, że nie rozumie swoich rówieśników?
Nie, ona była bardzo mała, ona tylko uczyła się gadać, rozmawiać. I tak uczyliśmy, uczyłyśmy tak na pół. Pół ukraińskie, bo w domu, pół gdzieś tam wychodziliśmy między Polakami, to uczyły się polskiego języka. No i jak poszła do przedszkola, no to wiadomo, że tam tylko polski język i szybko to złapała.
Mhm. I teraz co robi? Chodzi, chodzi do przedszkola cały czas, tak?
Tak, chodzi.
I już, tak jak powiedziałaś, bez akcentu.
Prawdziwa Polka.
No, wspaniale. A w ilu językach mówi? Po ukraińsku, po polsku?
Po ukraińsku, po polsku, troszeczkę rosyjskie, bo ogląda bajki rosyjskie czasami, no i staram się uczyć jeszcze angielskiego z nią.
A jak teraz w ogóle wygląda podejście do rosyjskiego języka wśród Ukraińców? Bo w jednym z naszych programów rozmawialiśmy o tym, że właśnie wielu Ukraińców mówi po rosyjsku, nie mówi po ukraińsku, ponieważ jest z tych regionów wschodnich, które są bliżej Rosji. I jak jest teraz, kiedy Rosja robi takie okropne rzeczy w Ukrainie?
E, powiem tak, że język nie jest winny w tym.
Mhm.
E, córka moja wie rosyjski, chociaż staramy się w domu nie rozmawiać. My jesteśmy e, ukraińskojęzyczni, między sobą gadają po ukraińsku, ale dla mm, rozwijania dziecka, tak, dla intelektu i tak dalej, uważam, że powinna tego wiedzieć, te, wiedzieć ten język, uczyć jego. Może nie tak rosyjski, jak może troszeczkę jakieś inne, no ale to, no mówię, że moje podejście takie, ja mogę rozmawiać po rosyjsku, E, wiem jego, ale każdy Ukrainiec, na, na moim, na moim pomyśle, każdy Ukrainiec powinien wiedzieć swój język i chociaż umieć na nim rozmawiać.
To chyba <clears throat> poruszyłaś bardzo ważną kwestię właśnie tego, że język nie jest niczemu winny, że to tak naprawdę ludzie tworzą wojny, złe sytuacje, niedobre sytuacje. A jeśli mówimy w wielu językach, to wtedy świat staje się dla nas otworem, prawda? A to jest, to jest już tylko krok do tego, żeby poznawać inne kultury i nowe miejsca. Powiedz, jak pracuje ci się z Polakami? Czy to jest dobra praca, czy są takie sytuacje, w których na przykład patrzysz na Polaków i sobie myślisz w ogóle, co oni tutaj wygadują i wymyślają? W mojej kulturze to w ogóle mamy inne podejście do tego.
Nie, nie zauważyłam nic takiego, ponieważ no, ukraińska kultura i polska no, to jest e, podobne między sobą. E, no, nie ma dla mnie takiej różnicy zbyt dużej, szczerze mówiąc. No czasami tak, wiadomo, że Polska i Polaki troszeczkę inny kraj, różni się, różni się od nas, ale takiego coś mega, mega nie, nie zauważyłam.
A gdybyś miała powiedzieć o różnicach kulturowych, to zaobserwowałaś coś takiego, co, co jest innego w twojej kulturze i w naszej, w polskiej?
E, no też by tak nie powiedziała, że bardzo mega jakieś różni się. Tylko co naprawdę bardzo mnie zdziwiło, kiedy przyjechałam do Polski, jak Polacy szanują swoją kulturę i swoją historię. Naprawdę dla mnie jest to jest wspaniała rzecz.
Mm, a to ciekawe, co mówisz, bo mm, my jesteśmy trochę takim narodem, mam wrażenie, zdenerwowanym, że szybko się denerwujemy, jesteśmy złośliwi, e, ale rzeczywiście y, kochamy swoją kulturę. Myślę, że Ukraińcy są podobni też w tej kwestii do nas, bo kochają także swoją kulturę i swój kraj.
Tak jest, tylko Polacy mm, pamiętają jeszcze tą drugą światową wojnę, jak to było ten podział Polski, jak atakowali Niemcy ją, a my teraz przeżywamy tą historię. My tworzymy swoją niepodległość. Polacy to pamiętają i szanują, a my tylko dopiero uczymy się.
A gdy widzisz te wszystkie informacje, które napływają z Ukrainy, to co sobie myślisz?
No trudno, naprawdę, bo każdy ranek jak wstajesz do pracy, to sprawdzasz te wiadomości i tylko bawisz się, żeby nie było coś gorszego. Że no chcę, żeby wszystko było w porządku, żeby to już w końcu skończyło się, no ale co mamy, to mamy.
Jak myślisz, będzie w końcu tak, że Ukraina będzie wreszcie wolna, bez okupanta rosyjskiego, tak jak Polska kiedyś? No, my, my, nasza historia pokazuje to, że bardzo długo czekaliśmy na tę wolność, bo po zakończeniu wojny mieliśmy pięćdziesiąt lat komunizmu i dopiero w osiemdziesiątym dziewiątym roku staliśmy się wolni. E, masz cały czas nadzieję, mimo tych wszystkich informacji?
Oczywiście. Oczywiście tak.
A co byś poradziła kobietom z dziećmi, które przyjeżdżają tutaj do Polski z Ukrainy yy, i stawiają swoje pierwsze kroki i boją się, boją się o swój kraj, o swoich mężczyzn, boją się o swoją przyszłość?
Powiedziałam by tak, że wszystko to się skończy w końcu. Wszystko będzie w porządku i ty powinnaś martwić się o swoim dzieckiem i o siebie, bo jak będzie coś z tobą, to kto pomyśli o twoim dzie- dziecku? To jest takie pierwsze, a drugie, no jak jeżeli przyjechałeś już do Polski, uciekając od, te, <clears throat> uciekając od tej wojny, to musisz zaadaptować się tu w Polsce, uczyć języka, szukać pracy, adaptować dziecko między tym środowiskiem polskim. No i chyba to najważniejsze jest.
A jeśli chodzi o szukanie pracy, to czy warto skorzystać z pomocy pośrednika, z, na przykład z pomocy Wipolu?
Wiadomo, że tak, bo to jest dobry krok taki tu w Polsce, ponieważ jak przyjeżdżasz, nie wiesz jeszcze języku, nie wiesz tej instancji, jak to wszystko wygląda w Polsce, bo troszeczkę inaczej pobudowane, a agencja pracy bierze to wszystko na siebie. Czyli jak potrzebujesz e, jakieś sprawdzić dokumenty, coś zrobić, e, tam szukasz e, mieszkania na przykład dla siebie, to, to jest dobry pomysł, agencja pracy, bo wszystko ci nadaje.
A jacy są Polacy, jeśli chodzi o e, nastawienie do obcokrajowców?
No, na swoim takim to nic by nie powiedziałam złego. No naprawdę nie miałam tego w Polsce. To nie... Wiem, że było czasami tak, pamiętamy historię naszą przy, yy, przyszłą, e, ale dla mnie nie, nie było takiego. Myślę, że zaraz e, jeszcze z tą wojną jeszcze bardziej, bardziej zrobiliśmy takie mm, towarzys- towarzyskie.
Tak, że jesteśmy przyjaciółmi teraz, takimi prawdziwymi przyjaciółmi, że e, wy możecie liczyć na nas, a my możemy liczyć na was.
Tak, przyjaciółmi. Tak. Zauważyliśmy tego, tak, że Polska pierwsza była, kto podała taką rękę wsparcia dla nas i zawsze jak tam, nie brała pod pytanie naszą niepodległość, czym my bardzo wdzięczni dla Polakom jesteśmy.
Bardzo, bardzo dziękuję za te piękne słowa w imieniu wszystkich Polaków. To na zakończenie w takim razie, skoro y, przyjaźnimy się, dwa nasze narody, y, uczymy się hiszp- y, hiszpańskiego, tak, bo ja dużo po Ameryce podróżuję po południowej. Uczymy się ukraińskiego. Nagrywanie filmów.
Знімаємо відео.
O nie, pro... <laughs> Zniewajmy?
Знімаємо фільм.
Znimajemu?
Знімаємо фільм albo wideo.
Film. Znimajemu wideo.
Wideo, może być, tak.
No to, a, a kończymy nagrywanie filmów?
Świetnie. Закінчуємо знімання.
Zakończymy zniemanie.
Закінчуємо.
Zakończyjemy.
Закі, кі, кінчуємо.
Zakończyjemy. Okej, to może zróbmy tak, że my sobie już skończymy w takim razie naszą rozmowę.
Так.
Ja idę się uczyć w takim razie języka ukraińskiego. Bardzo dziękuję. Kateryna Bas, specjalistka do spraw kadr, była moim i waszym gościem. Ja nazywam się Tomasz Słodki. Dziękuję, do usłyszenia.
<laughs> Dziękuję również.
Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Pracodawca bez granic. Poznajmy się lepiej. Zaprasza Tomasz Słodki.